W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Litania do miłosierdzia Bożego. Kyrie eleison, Chryste eleison, Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu Świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, Zmiłuj się nad nami, święta Trójco, jedyny Boże. Zmiłuj się nad nami. Miłosierdzie Boże, najwyższy przymiocie stwórcy. Ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, niezgłębiona miłości. Uświęciciela, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, niepojęta tajemnica Trójcy Świętej. Ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, wyrazie największej potęgi Boga. Ufamy Tobie, miłosierdzie Boże w stworzeniu duchów niebieskich, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, powołujące nas z nicości do istnienia, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, ogarniające wszechświat cały, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, darzące nas życiem nieśmiertelnym, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, chroniące nas. Przed zasłu zasłużonymi karami, ufamy Tobie, miłosierdzie Boże, dźwigające nas z nędzy grzechu, ufamy Tobie, miłosierdzie Boże, usprawiedliwiające nas w Słowie wcielonym, ufamy Tobie, miłosierdzie Boże, wypełniające, wypływające z ran Chrystusowych, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, tryskające z Najświętszego Serca Jezusowego, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, dające nam Najświętszą Maryję Pannę za Matkę Miłosierdzia, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, w objawieniu tajemnic Bożych, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, w ustanowieniu Kościoła powszechnego, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże w ustanowieniu sakramentów świętych, ufamy Tobie, miłosierdzie Boże, przede wszystkim w sakramencie chrztu i pokuty, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, w sakramencie ołtarza i kapłaństwa, ufamy Tobie, miłosierdzie Boże, w powołaniu nas do wiary świętej. Ufamy Tobie, miłosierdzie Boże, na wróceniu grzeszników. Ufamy Tobie, miłosierdzie Boże, w uświęceniu sprawiedliwych. Ufamy Tobie, miłosierdzie Boże, w udoskonaleniu świątobliwych. Ufamy Tobie, miłosierdzie Boże, zdroju chorych i cierpiących. Ufamy Tobie, miłosierdzie Boże, ukojenie serc udręczonych. Ufamy Tobie, miłosierdzie Boże, nadziejo dusz zrozpaczonych. Ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, towarzyszące wszystkim ludziom, zawsze i wszędzie, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, uprzedzające nas łaskami, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, pokoju konających, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, rozkoszy niebiańska, zbawionych, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, ochłodo i ulgo duszczystcowych. Ufamy Tobie, miłosierdzie Boże, koroną wszystkich świętych. Ufamy Tobie, miłosierdzie Boże, niewyczerpane źródło cudów. Ufamy Tobie, Baranku Boży, któryś okazał największe miłosierdzie w odkupieniu świata na krzyżu. Przepuść nam, Panie, Baranku Boży, który się miłosiernie ofiarujesz za nas w każdej mszy świętej. Wysłuchaj nas, Panie, Baranku Boży, który z nieprzybranych miłosierdzia kładzisz grzechy nasze. Zmiłuj się nad nami. Miłosierdzie Boże ponad wszystkie dzieła Jego, przy to miłosierdzie Pańskie na wieki wychwalać będziemy. Módlmy się, Boże, w którym miłosierdzie jest niezgłębione, a skarby litości nieprzebrane. Wejrzyj na nas łaskawie i pomnóż w nas ufność w miłosierdzie Twoje, byśmy nigdy nawet w największych trudnościach nie poddawali się rozpaczy, lecz zawsze ufnie zgadzali się z Twoją wolą, która jest samym miłosierdziem. Przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, Króla Miłosierdzia, który z Tobą i Duchem Świętym okazuje nam miłosierdzie teraz i na wieki. Amen. Litania do świętej siostry Faustyny. Kyrie Eleison, Chryste Eleison, Kyrie eleison Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu Świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Faustyno, żywy świadku miłosierdzia Ojca Niebieskiego, módl się za nami. Święta Faustyno, pokorna służebnica Jezusa wcielonego, miłosierdzia, módl się za nami. Święta Faustyno, posłuszne narzędzie Ducha Pocieszyciela, módl się za nami. Święta Faustyno, ufna córko Matki Miłosierdzia, módl się za nami. Święta Faustyno, powiernico orędzia o miłosierdziu Bożym, módl się za nami. Święta Faustyno, wierna sekretarko słów Jezusa Miłosiernego, módl się za nami. Święta Faustyno, wielka apostołko miłosierdzia Bożego, módl się za nami. Święta Faustyno, szafarko Boga, bogatego w miłosierdzie, módl się za nami. Święta Faustyno, Darze Boga dla całego świata. Módl się za nami. Święta Faustyno, dostrzegająca dobroć Stwórcy w każdym stworzeniu. Módl się za nami. Święta Faustyno, wielbiąca Boga w tajemnicy wcielenia. Módl się za nami. Święta Faustyno, uczestniczko męki i zmarwy Pana. Módl się za nami. Święta Faustyno, przewodniczko na drodze Jezusowego Krzyża, módl się za nami. Święta Faustyno, spotykająca się z Jezusem w sakramentach świętych, módl się za nami. Święta Faustyno, zjednoczona z oblubieńcem w swej duszy, módl się za nami. Święta Faustyno, olśniona miłosierdziem Boga w życiu Maryi, módl się za nami. Święta Faustyno, miłująca Kościół, mistyczne ciało Chrystusa, módl się za nami. Święta Faustyno, mocna prawdziwą wiarą, módl się za nami. Święta Faustyno, wytrwała niezłomną nadzieją, módl się za nami. Święta Faustyno, płonąca gorącą miłością, módl się za nami. Święta Faustyno, piękna prawdziwą pokorą, módl się za nami. Święta Faustyno, prosta dziecięcą ufnością, módl się za nami. Święta Faustyno, wzorze pełnienia woli Bożej, módl się za nami. Święta Faustyno, przykładzie ofiarnej służby, módl się za nami. Święta Faustyno, opiekunko troskliwa duszka płańskich i zakonnych, módl się za nami. Święta Faustyno, ochrono przez złem ludzi, młodych i dzieci. Módl się za nami. Święta Faustyno, nadziejo upadających i zrozpaczonych. Módl się za nami. Święta Faustyno, umocnienie chorych i cierpiących, módl się za nami. Święta Faustyno, wspierająca ufność w sercach konających, módl się za nami. Święta Faustyno, ofiarująca się za grzeszników, módl się za nami. Święta Faustyno, zatroskana o zbawienie wszystkich ludzi, módl się za nami. Święta Faustyno, orędowniczko cierpiących w czyśćcu, módl się za nami. Święta Faustyno, prosząca o miłosierdzie Boga dla całego świata, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święta Faustynu, abyśmy życiem i słowem głosili światu orędzie miłosierdzia. Módlmy się. Miłosierny Boże, przyjmij nasze dziękczynienie za dar życia i posłannictwa świętej Faustyny. I za jej pomóż nam wzrastać w postawie ufności wobec Ciebie i miłosierdzia względem bliźnich, przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Koronka do Bożego miłosierdzia. Ojcze nasz, który się jest w niebie, święcie imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, taki na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas baw ode złego Amen. Strowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą. Błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módź się za nami grzesznymi. Teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca, Wszechmogącego, Stworzyciela Nieba i Ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego Jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego. Narodził się z Marii Panny, umęcząc pąckim piłatem. Ukrzyżowan umarł i pogrzebił. Stąpił do piekieł. Trzeciego dnia zmartwychwstał. Stąpił na niebiosa. Siedzi po prawicy Boga ojca, z Stamtąd wszędzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę ducha świętego, święty kościół powszechny, święte obsowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmarłych stanie, żywot wieczny. Amen. Bożemu miłosierdziu polecajmy pokój na świecie, za grzeszników całego świata za dusze w czystu cierpiące, za chorych, cierpiących, umęczonych, płaczących. Wszystkie osoby, które opiekują się chorymi, prosząc dla nich o zdrowie i siły również. Za tych wszystkich, którzy się za nas modlą, proszą nas o modlitwę. Obiecaliśmy naszą modlitwę. Wszystkie intencje, intencje które nosimy w naszych sercach, otoczmy koronką do Bożego miłosierdzia. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego syna Twojego, a pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata la jego bolesnej męki miń miłosierdzie dla nas i całego świata la jego bolesnej męki miń miłosierdzie dla nas i całego świata la jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata ojcze przedwieczny ofiaruję ci ciało i krew duszę i bóstwo najmilszego syna twojego a Pana naszego Jezusa Chrystusa na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego syna Twojego, a pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. La Jego bolesnej męki, Mi miłosierdzie dla nas i całego świata. La Jego bolesnej męki, Mi miłosierdzie dla nas i całego świata. La Jego bolesnej męki, Mi miłosierdzie dla nas i całego świata. La Jego bolesnej męki, Mi miłosierdzie dla nas i całego świata. La Jego bolesnej męki, Mi miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze, przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego syna Twojego, a pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla, dla, Mi dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. La Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. La Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. La Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. La Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew. Dusze i bóstwo, najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata, dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas. I całego świata. La Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. La Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. La Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. La Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. La Jego bolesnej męki. Mi, miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki, Mi, miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki, Mi, miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, Święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodą, któraś wytrysnęła z serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzie dla nas, ufamy Tobie. Święta siostro Faustyno. Módź się za nami. Błogosławiony Księżyc Sopoćko, módź się za nami. Święty Janie Pawle II, patron, patronie rodzin, módź się za nami. Błogosławiony Jakubie Alberione, módź się za nami. Od grzechu każdego wybaw nas, Panie. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę Modlił się brat Krzysztof Paulista, szczęstochowy z Panem Bogiem do usłyszenia.